Ostatnie sześć tygodni od momentu, kiedy objął Pan stanowisko prezesa, było dosyć intensywne. Co w tym czasie udało się zrealizować?
Sześć tygodni od kiedy pracuję w związku było bardzo intensywne. Było też e, trochę zaburzone takimi dniami jak święta czy Nowy Rok e, i praca w związku wtedy staje zresztą we wszystkich instytucjach i e, z takiego punktu widzenia urzędniczego to trochę czas marnujemy, ale jest czas wtedy na to, żeby się zrelaksować i odpocząć. Natomiast w ciągu tych sześciu miesięcy, miesięcy naszymi takimi priorytetowymi zadaniami było ogłoszenie i rozstrzygnięcie konkursów na trenerów kadr narodowych, na sekretarza generalnego i rzecznika prasowego. Nie wszystko udało nam się zrobić, ponieważ wybraliśmy trenera kadry narodowej mężczyzn. Zarząd go zaakceptował na wniosek komisji oceniającej konkurs. Trenerem kadry został Jacek Chruściewicz, dotychczasowy trener Marcina Dołęgi. Nie udało nam się rozstrzygnąć konkursu na trenera kadry narodowej kobiet. Startowało dwóch kandydatów w siedmioosobowej komisji, dostali po dwa głosy. Komisja pozostawiła ten wniosek do rozstrzygnięcia, czy tą osobę do rozstrzygnięcia zarządu. Zarząd stwierdził, że dwa głosy z siedmiu to jest jednak za małe zaufanie, jakim zostali obdarzeni kandydaci i postanowiliśmy nie rozstrzygać konkursu i wyznaczyliśmy nowy termin, jest do dwudziestego trzeciego stycznia do godziny jedenastej. Kandydaci na trenera kadry narodowej kobiet mogą jeszcze składać wnioski i swoje prace. Udało nam się rozstrzygnąć i to dla mnie jest osobiście bardzo duża ulga i bardzo duże odciążenie, konkurs na sekretarza generalnego, ponieważ ja nie jestem prezesem urzędującym, mam bardzo dużo rzeczy do zrobienia, natomiast potrzebowałem człowieka, który odciąży mnie w tych pracach takich codziennych, biurowych, administracyjnych, a w ostatnich sześciu tygodniach naprawdę dużo czasu musiałem temu poświęcić, bo roboty jest sporo, są, były rozliczenia na koniec roku, już są przygotowywane wnioski na nowe zadania, na, do, do nowych umów, zwłaszcza budżetowych, zwłaszcza z Ministerstwem Sportu, ale nie tylko, bo organizacja Mistrzostw Świata to i, i wniosek na przykład do Urzędu Miasta, który złożyliśmy na organizację imprezy. I tutaj się cieszę z tego, bo pani Halina Pikuła wygrała konkurs na sekretarza generalnego. Zarząd jednogłośnie zaakceptował panią Halinę i od poniedziałku już współpracujemy od czternastego stycznia. I z mojego punktu widzenia takiego organizacji pracy Biura i Polskiego Związku to był najważniejszy konkurs. E, oczywiście z punktu widzenia sportowego najważniejsze konkursy to są na trenerów kadr narodowych, ale z takiego punktu widzenia zarządzania i rozwoju dyscypliny to był dla mnie bardzo ważny konkurs. Jeszcze nie rozstrzygnęliśmy konkursu na rzecznika prasowego, ponieważ e, zainteresowanie przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Zgłosiło się trzynaście osób.
które funkcję rzecznika w różnej formie chciałyby sprawować. I mieliśmy zbyt mało czasu przed zarządem, aby z wszystkimi się spotkać i na tyle, na tyle wyczerpująco pozwolić się wypowiedzieć, żeby już można było zaznajomić się w całości z proponowanymi rozwiązaniami dotyczącymi promocji dyscypliny i strategii komunikacji na kolejne lata. Dlatego wyselekcjonowaliśmy z tych trzynastu osób trzy osoby, trzy osoby, z którymi dzięki rekomendacji zarządu mogę się spotykać i mam możliwość podjęcia decyzji, którą z tych trzech osób wybierzemy na funkcję rzecznika prasowego i te spotkania są jeszcze w toku. Myślę, że już niedługo, myślę, że dzisiaj to skończymy i pewnie w przeciągu jednego, dwóch dni podejmę decyzję również w konsultacji z prezydium zarządu, kto będzie naszym rzecznikiem prasowym. Także tutaj konkurs nie jest rozstrzygnięty, on tylko po prostu kilka dni się odwlekł, brzydko mówiąc, i lada chwila taką osobę do kontaktów między innymi z mediami już będziemy mieli.
Nie udało się wybrać trenera reprezentacji żeńskiej, więc jak teraz będą wyglądały ich przygotowania, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy, tak, i Mistrzostwa Świata?
Nie udało nam się rozstrzygnąć konkursu na trenera kadry narodowej kobiet, natomiast cały czas trenerem kadry narodowej kobiet jest Ryszard Soćko i do czasu rozstrzygnięcia on planuje i odpowiada za prawidłowe szkolenie i przygotowanie naszej kadry do Mistrzostw Europy. <clears throat> Dlatego dwudziestego trzeciego termin stycznia, dwudziestego trzeciego stycznia jest termin rozstrzygnięcia kolejnego konkursu, żeby już po prostu tego nie przeciągać i jak najszybciej wybrać trenera, który na kolejne lata będzie prowadził kadrę. Obojętnie, czy to będzie trener Soćko dotychczasowy, czy to będzie nowy trener, zależy nam na tym, aby te rozstrzygnięcia były jeszcze w styczniu i żeby kadra miała zabezpieczony plan przygotowań do Mistrzostw Europy, świata, a w perspektywie do Igrzysk w Rio.
Jak wyglądają przygotowania do najważniejszej imprezy w tym roku, czyli szesnastego października Mistrzostwa Świata w podnoszeniu ciężarów? Wiadomo, że jest to ogromna impreza i potrzebuje skumulowania wielu elementów, jakby spięcia ich w jedną całość. Co jest teraz panu i jak związkowi najbardziej potrzebne?
Sprawa organizacji Mistrzostw Świata jest taką, taką rzeczą, czy, taką, czy takim zadaniem, które sprawia mi osobiście najwięcej trudności w tym momencie, ponieważ sprawy prowadzenia biura, związku, pozyskania budżetu, to wszystko jakby ma swoje miejsce i to idzie swoim torem. Pewne rzeczy tylko można zmodyfikować i, i to jakaś nie jest straszna praca, natomiast przygotowanie Mistrzostw Świata to jest, to jest coś już o wiele trudniejszego, zwłaszcza w sytuacji, w której się znalazłem, ponieważ no, pierwszego grudnia mieliśmy zrobioną tylko wstępną rezerwację hali, na której mamy rozegrać zawody, dwóch hoteli e, oraz e, czasu e, czy, czy antenowego w telewizji zagranicznej. I tak naprawdę i no, kilka patronatów, ale to jakby nie jest, nie jest, nie przekłada się bezpośrednio dzisiaj na pieniądze. A nam jest potrzebne w pierwszej kolejności zorganizowanie budżetu. Budżet tej imprezy jest bardzo duży i, i nie jest prosty do zorganizowania. Pierwszym, pierwszą taką, nie powiem cegiełkę, bo cegłę do tej budowli, myślę, dołoży Ministerstwo Sportu i Turystyki, ponieważ jestem w trakcie rozmów z panią minister Joanną Muchą, z panem wiceministrem Tomaszem Półgrabskim i tutaj ogromną wolę z ich strony wsparcia tego projektu. Widzę, że przyjęli trochę po części na siebie odpowiedzialność za tą imprezę jako współgospodarze i jakby jestem bardzo zadowolony z tej postawy jako prezes związku, bo jest ona dla nas jako dla organizatora bardzo korzystna i, i mam nadzieję, że uda nam się sfinalizować te rozmowy pozytywnie i to jest pierwszy sygnał do tego, że te mistrzostwa będą naprawdę udane. Tak jak już wspominałem, tworzymy ofertę, którą będziemy do, z którą będziemy, ja wiem, tak, jeśli ktoś jest specjalistą od pozyskiwania pieniędzy na imprezy, to dzisiaj się będzie śmiał, słuchając naszej wypowiedzi, ja mu się nie dziwię, bo styczeń roku, w którym się organizuje Mistrzostwa Świata, to jest trochę późno na pozyskiwanie sponsorów. Ja sobie też zdaję z tego sprawę, ale zostałem postawiony w takiej sytuacji i nie zamierzam się poddać, podwijam rękawy i, i idę szukać tych pieniędzy. I co ważniejsze, je znajdę.
To znaczy ja rozumiem, że poprzedni zarząd nie wykonał nic w kierunku tego, żeby pozyskać sponsorów i podziałać jakoś w kierunku organizacji tej imprezy.
To, to znaczy, ja nie chcę tutaj obciążać poprzedniego zarządu ani prezesa, bo to byłoby nieelegancko. Była w Polskim Związku Podnoszenia Ciężarów Rada Sponsorów, która miała wspólnie z prezesem i zarządem organizować pieniądze na Mistrzostwa Świata i pozyskiwać sponsorów. Natomiast kiedy ja przyszedłem do związku w imieniu prezesa, prezesa tej rady, wiceprezes przysłał pismo z informacją, że rezygnują z współpracy z Polskim Związkiem Podnoszenia Ciężarów z różnych powodów, dla mnie niezrozumiałych, ale taka jest ich wola. Dlatego nie chcę powiedzieć, że nic nie zorganizowano, natomiast no, ja nie mam żadnych dokumentów potwierdzających, że, że mogłyby być jakiekolwiek nadzieje na współfinansowanie przez kogokolwiek Mistrzostw e, Świata. Natomiast to nie jest dla mnie problem. My jako związek te mistrzostwa zorganizujemy, to jest już na moich barkach, moja odpowiedzialność e, i ja przyjmuję tą odpowiedzialność, zresztą przyjąłem ją w momencie, kiedy się zdecydowałem kandydować na prezesa związku. E, I obojętnie, czy ja będę miał to wykopać z podziemi, czy znaleźć w niebie, to te pieniądze na te mistrzostwa będą i, i one się odbędą i będą bardzo dobrze zorganizowane i każdy będzie, zwłaszcza w środowisku ciężarowym, z tej imprezy zadowolony. Natomiast jeśli jest pytanie, co nam dzisiaj jest potrzeba, oczywiście cały czas jest nam potrzeba przychylnego spojrzenia w Urzędzie Miasta Warszawy na nasze plany organizacyjne. Tutaj już ponawiam apel do pani Hanny Gronkiewicz-Waltz, która jest prezydentem miasta, w którym organizuje Mistrzostwa Świata. Natomiast czekam, w sensie jestem umówiony na spotkanie i e, dyskusja nad, nad tym projektem nas czeka. Myślę, że tutaj też będzie, podobnie jak ze strony Ministerstwa Sportu, duża przychylność dotycząca organizacji. No i oczywiście też staram się o spotkanie z panem marszałkiem Struzikiem, bo urząd, którym on zawiaduje, zawsze był przychylny sportowi i wszelkie inwestycje związane nie tylko z infrastrukturą, ale również z organizacją imprez spotykały się ze zrozumieniem. I myślę, że organizacja Mistrzostw Świata na terenie województwa mazowieckiego, a konkretnie w Warszawie, panu marszałkowi Struzikowi nie będzie obca, ani nie będzie przeszkadzała. Myślę, że jak zwykle pan marszałek tutaj również nas wesprze.